Ja też już mam dosyć rozmawiania o Donaldzie Trumpie, dlatego dzisiaj porozmawiamy o Trumpcoinie. No niestety, wielu z nas zapakowała się w ten projekt i od szczytu spadł o niemal dziewięćdziesiąt procent, ale dziś wzrósł o zawrotne dwa i utrzymuje kurs w okolicy ośmiu dolarów, z kapitalizacją rynkową wynoszącą półtora miliarda dolarów, czyli dziesięć razy mniej niż u szczytu w styczniu. Niemal tą samą ścieżkę przeszedł token Melanii, czyli jego żony. Rzekomo, oczywiście to jej token, no ale pytanie brzmi, czy pompa się skończyła? Co musi się zdarzyć, by odbił od dna? Porozmawiajmy o tym. No ale zanim zaczniemy, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij przycisk subskrybuj, bo regularnie mówimy między innymi o Trumpcoinie, dzieląc się wszystkimi nowościami i aktualizacjami. No i zanim przejdziemy do Trumpcoina, chcę poświęcić naprawdę chwilę, żeby wyróżnić Best Wallet, najlepszy anonimowy portfel. Możesz między innymi kupić w nim właśnie Trumpcoina. I Best Wallet nie wymaga żadnego dowodu tożsamości ani procedury K Y C, żadnej weryfikacji. To najbardziej bezpieczny i anonimowy portfel non-custodial, jaki możesz teraz mieć. A mówię o tym dlatego, że aktualnie Best Wallet prowadzi kampanię airdrop, czyli zrzuca po prostu tokeny. Ja używam Best Wallet, bo to portfel DeFi z najlepszą funkcjonalnością, a także najlepszym deksem i kartą, dzięki której możemy kupować, przechowywać, wpłacać, wysyłać, zamieniać, <laughs> sprzedawać, zarządzać, stakować, wydawać, korzystać z tokenów gamingowych, launchpada. No, wszystko w jednej aplikacji. Możecie sobie ją po prostu sprawdzić, ściągnąć na telefon, to przecież nic nie kosztuje, może akurat Wam się spodoba. Link do niego znajdziesz w opisie filmu, ale od razu zaznaczam, że no niestety nie ma polskiej wersji póki co, może będzie. No ale dobra, dzisiaj nie o Best Wallecie mowa, bo mówimy o Trumpcoinie, który w ciągu tygodnia zaliczył spadek o kolejne dwadzieścia pięć procent. Chyba że weźmiemy pod uwagę godzinowe szpile, to wtedy jest nawet jeszcze gorzej. Ale ignoruję te szpile, to tylko manipulacje wielorybów, a jak wielu twierdzi, manipulacje samej rodziny Trump i ich popleczników. Jednak wielu z nas zapakowała się w tego tokena i pytanie brzmi, czy nastąpi odbicie. A więc wygląda na to, że jednak może nadejść odwrócenie trendu. Byki naprawdę są gotowe do ataku po czystym spadku do dolnej strefy wsparcia na poziomie siedem siedemdziesiąt. Trump pokazuje oznaki odbicia. Korzys- kupujący wchodzą i bronią tych poziomów z przekonaniem, przygotowując się na byczy zwrot do górnych stref. No i zobaczcie, że wśród najnowszych transakcji próżno szukać jakichś większych wyprzedaży. Raczej są to nowe transakcje, często bardzo, bardzo duże transakcje. No ale właśnie to nas zawsze zastanawia przy tym tokenie, bo od początku jego istnienia mamy obawy. Ten memecoin na Solanie ma problematyczną tokenomię. Aż osiemdziesiąt procent tokenów jest wciąż w rękach twórców, co oczywiście budzi kontrowersje i może prowadzić do gwałtownych wahań, jeżeli zmienią nagle zdanie.
A w najbliższych tygodniach kluczowe będą właśnie decyzje Trumpa i spekulacyjne nastroje. To one zdecydują, czy ten token zaliczy kolejny rajd, czy będzie nadal, nadal leciał w dół. R S I na poziomie pięćdziesięciu sześciu wskazuje neutralność, ale handel poniżej godzinnej średniej kroczącej sugeruje trend spadkowy, często będący sygnałem potencjalnego spadku ceny. Jednak zobaczcie, co się stało z M A C D drugiego kwietnia w dzień ogłoszenia tych ceł. Ten token jest niestety nierozerwalnie połączony z polityką Trumpa. Teraz niestety, może w przyszłości właśnie stety. No bo niedawne turbulencje rynkowe spowodowane agresywną polityką taryfową ogłoszoną właśnie drugiego kwietnia mogą wciąż mieć wpływ na Trumpa, na tokena. Dochodzą do nas informacje, że aż dziesięć procent całkowitej kapitalizacji z Wall Street po prostu wyfrunęło. Z powodu właśnie spekulacji, że Trump celowo załamuje rynki, aby wpłynąć na stopy procentowe rezerwy federalnej. A więc widzimy sporo wiadomości dotyczących Donalda Trumpa ogólnie. Cała sprawa z cłami wciąż ogromnie oddziaływuje na rynek i póki co niewiele wskazuje na to, że Trump ustąpi. Wciąż między innymi grozi Chinom zaostrzeniem polityki celnej i nie ma nadziei na koniec wojny celnej, jak grzmi między innymi Onet. Jeśli chodzi o rynek, jesteśmy dzisiaj na plusie około trzy procent, jednak indeks strachu i chciwości na poziomie dziewiętnastu to jest totalna masakra. Ale najważniejsze, Bitcoin odrabia jednak straty i ponownie celuje w osiemdziesiąt tysięcy. Zwykle, gdy widzimy taką konsolidację, to potem następują wzrosty. A wszystko wygląda na przygotowanie do sezonu altów, który przecież jeszcze nie nadszedł. Chyba że macie inne zdanie, dajcie mi znać. A jeśli do tego dojdzie, możemy liczyć naprawdę na większe odbicie. Co ciekawe, rynek memecoinów w tym całym szaleństwie rośnie najmocniej sześć procent. Trump Coin trzyma się wciąż na czwartym miejscu wśród memecoinów, powyżej Bonka o prawie miliard dolarów i, powinni, i poniżej Pepe też o około miliard. Na oficjalnym profilu Trumpcoina na Twitterze nie pojawiają się szczególnie nowe posty, ale liczba obserwujących wciąż rośnie. Mają już sto dwadzieścia pięć tysięcy. Jak możemy przeczytać, w U S A zamknięto jednostkę specjalizującą się w śledztwach dotyczących kryptowalut. A więc wojna z bitcoinem i kryptowalutami dobiegła końca. Mając te wszystkie informacje i wiedząc, że ludzie kupują bitcoina, ma sens, że kryptowaluty niedługo się odwrócą. Więc znowu, sytuacja może wyglądać dobrze dla Trumpcoina, o ile Trump wróci do wspierania społeczności krypto. A więc jeżeli szukasz najlepszego memecoina do kupienia teraz, przed wzrostami, koniecznie sprawdź Mind of Pepe. To jest projekt I C O, który łączy memecoiny i agentów A I w jednym. Agent A I dostarcza analizy w czasie rzeczywistym, dostępne wyłącznie dla posiadaczy natywnego tokena Mind. W tych trudnych czasach zebrali niemal osiem milionów dolarów, a za jeden dzień podniosą cenę tokena. Więc jeśli jeszcze nie kupiłeś, to może być teraz czas na to, żeby działać i po prostu sprawdzić ich projekt. A linka znajdziesz w opisie filmu, no i w opisie kanału. Jeżeli założymy, że wszystko w końcu się rozkręci i rynki znowu zaczną rosnąć, warto być przygotowanym na wzrosty. To cała nisza agentów A I wzrosła o, tak samo jak memecoiny, sześć procent.
Ale tak naprawdę na wzrosty możemy liczyć szczególnie wśród nowych projektów z mniejszą kapitalizacją. Zobaczcie, że to one urosły najwięcej w ostatnim miesiącu. A te stare? No niestety, rynek je zweryfikował i nie chce dać im rosnąć. Z mojej strony to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego i jak zawsze, to niestety nie jest porada finansowa. Ale widzimy się następnym razem i do usłyszenia.